Dzień dobry wszystkim, trener z tej strony. Witam w kolejnym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca próbującego zawojować piłkarski świat, a pracującego aktualnie w Livingston na zapleczu szkockiej ekstraklasy. W dzisiejszym epizodzie dwa kolejne mecze, dwa mecze, które zdeterminują, czy będziemy mieli szansę walki o Premiership, czy też nie. Najpierw u siebie z Dundee, później na wyjeździe z Dundee. Przechodzimy zatem już do spotkania. Nic się nie wydarzyło w klubie, minęło raptem kilka dni, więc przechodzimy do składu na dzisiejszy mecz. George w bramce, Wilson, Esbrand, Buchniewicz, Boyce, Hughes w obronie, Patterson, Obileje, Malan, Savory w pomocy, Henry, Moffat w ataku. Zgłaszamy zespół, wychodzimy na boisko. Lee Irwin dalej kontuzjowany, nie może zagrać w tym meczu, ale może to i <clears throat> nie tak źle. Przechodzimy do spotkania. Już zespoły przeprowadzają rozgrzewkę, a my szykujemy się na kolejną, mam nadzieję, dawkę emocji, z której, mam nadzieję, <clears throat> wyjdziemy na szczycie. Niezwykle ważny mecz, to jeszcze jest mecz jakiś derbowy. Dundee jest jednym z naszych tutaj naturalnych wrogów, że tak powiem, czy tych powiedzmy wielkich rywali, więc ten mecz ma dodatkowy smaczek, moi drodzy. Druga runda, pierwszy mecz, mrzawka 18 stopni, 6800 kibiców przyszło tutaj wesprzeć swoich ulubieńców w walce o Premiership i zaczynamy. Druga minuta, jak na razie. No, można się było spodziewać. Uwaga, teraz mamy... Uff, było blisko, Shaw ładnie strzelił, piłka ta ładnie się dokręcała w stronę bramki, ale była zagrana za wysoko i Shamal George prawdopodobnie trafnie ocenił tor jej lotu i fakt, że po prostu w bramkę nie wpadnie. Jak na razie mamy przewagę, przepraszam, w posiadaniu piłki dosyć dużą, ale mecz dosyć zamknięty w tym pierwszym kwadransie. Obydwa zespoły zdecydowanie się tutaj badają. Gramy na środku, teraz troszkę może więcej mają goście z gry, widać ich średnie pozycje, więc więcej przebywają na naszej połówce, chociaż teraz my się troszkę budzimy. Zobaczmy, Sweeney Rowe, Shaw do Maguire'a, jeszcze raz Sweeney Rowe, Cameron, będą tu kłopoty, Cameron, Hughes, Shaw i George jest na posterunku, broni strzał. No i mamy jak na razie kłopoty w tym meczu. Przewaga tutaj delikatna po stronie gości, mimo że <clears throat> posiadanie piłki mamy bardzo duże. Wilson Esbrand powinien był chyba tutaj troszkę piłkę zacząć prowadzić. No ma dużą szybkość. Nie rozumiem czemu z niej nie chciał skorzystać i nie... Uwaga! Teraz Malan popisuje się ładnym strzałem z dystansu. Czemu nie chciał zademonstrować swojej prędkości? To chciałem, te zdanie chciałem wypowiedzieć o Joshu Wilsonie Esbrandzie w kontekście tej poprzedniej akcji. Uwaga, znowu akcja zespołu gości. Musimy to powstrzymać. Boyce, teraz znakomita interwencja. Cameron, Shaw, Sweeney Rowe, Sintes. George na posterunku, moi drodzy, ale generalnie nie wygląda to najlepiej w naszym wydaniu. Przejdziemy sobie na ofensywkę.
I spróbujemy zaatakować. No, nie mamy tu za bardzo czego bronić i nie mamy się tutaj za bardzo czego obawiać, więc idziemy w ofensywkę. No wygramy to wygramy. No tutaj gdzie jak gdzie, jak nie w domu, gdzie jak nie w domu atakować, prawda? Oj, troszkę zaczyna się tutaj dziać, troszkę zaczynamy przesuwać się do przodu. Zobaczymy, czy przyniesie to jakieś inne rozwiązania. 0-0. Czy takim wynikiem zakończy się pierwsza połowa? Nie był to jakiś wielki mecz, nie był to mecz obfitujący w sytuację, ale obydwa zespoły, no, stawka jest wiadoma. Chociaż my idziemy tutaj w ryzyko. Malan. Ładnie do Savory'ego. Savory! Ach, troszkę za wysoko, szkoda, bo mogło to, no być może powinno się to zakończyć jakimś na pewno lepszym strzałem. Moffat, uwaga, końcówka pierwszej połowy w sytuacjach, mam nadzieję, będzie dla nas. Patterson, ale źle, uwaga, teraz Giabi, będą problemy, ale Hughes ładnie teraz w odbiorze. Savory, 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 on dobrze gra 1 na 1, jest w stanie wejść w pole karne, jest w stanie wrzucić, wrzuca, tam znajduje się Callum Henry, który strzela bramkę, moi drodzy, mamy 1-0, Moffat, widzę problemy. Czyżby kontuzja naszego... O Jezu, czemu to zamknąłem? Nie wiem, czemu zamknąłem. Dobra, nieistotne. 5 do 5 w strzałach, 2 do 2 w strzałach celnych, 63 posiadania po naszej stronie, moi drodzy, i mamy 1-0 tuż przed końcem pierwszej połowy. On Moffat już troszkę wrócił do siebie, ale i tak będzie wymagał prawdopodobnie zmiany w okolicach 60-65 minuty. No jeżeli tak będzie, to tak będzie. Mamy Rossa na ławce, więc jest ok. Media, panowie, jedziemy dalej, jedziemy dalej, zróbmy to dalej, pociągnijmy to dalej. 1-0 to jest dobry wynik. My na wyjeździe dobrze gramy. Świetnie zagraliśmy z Ross County na wyjeździe, więc nie widzę powodu, dla którego mielibyśmy nie zagrać tutaj dobrego spotkania i awansować do tego finału finałów, do tego meczu, który zdecyduje o wszystkim. Bochniewicz do Obileje. Świetne podanie teraz polskiego obrońcy, nie na oślep, tylko spokojnie popatrzeć, wyczekać i zagrać tam, gdzie trzeba. 48 minuta, nadal po 5, 65 posiadania po naszej stronie. Jak tam wyglądamy? Patterson wygląda w porządku. Owen Moffat będzie musiał być. Oj, Malan, to jest dla niego sytuacja. Szkoda, że trafił w mur. To musiał być strzał niski i to był, no, wyobrażam sobie, niezły strzał, który gdzieś tam ugrzązł w murze, bo pułap tego strzału był w mojej ocenie prawidłowy, a czy ciężko ocenić kulkę z pikseli. Nie, tutaj była sytuacja, musimy sobie ją obejrzeć. Nie, nie było żadnej sytuacji, więc dla pewności sobie zapauzujemy, żeby nie było tu przykrych niespodzianek. Luka Ross wejdzie za Owena Moffata, który jest mocno zmęczony, a do Obileje też, Ayo Obileje też dosyć zmęczony, jest żółta kartka, więc spokojnie Sangarę sobie wpuścimy na boisko. Tutaj to są zmiany praktycznie 1 do 1. Zawodnicy o podobnych profilach, zawodnicy o podobnych umiejętnościach, więc w stylu naszej gry nie powinno się nic zmienić. Na szczęście i najważniejsze, mamy tutaj przewagę. Troszkę teraz w drugiej połowie ruszyli goście, ale nie na tyle, by tutaj stwarzać sytuację, chociaż poczekajmy, poczekajmy, bo to zawsze może się zmienić.
natychmiast, tak? To wystarczy jedna sytuacja, ktoś się obetnie, ktoś źle wybije, a jesteśmy z tego znani, że potrafimy sobie sami napytać biedy i sami prokurować sytuację dla przeciwnika. Uwaga, Garat. Powinniśmy zebrać tą piłkę, Savory zbiera, ale zagrywa w sektor, w którym to on powinien być, więc piłkę przechwytują goście. No i co tutaj będzie? Ale Hughes teraz świetnie w odbiorze i niedokładne podanie. Troszkę mimo wszystko za szybko. Może powinniśmy zejść na mniej ryzykowną tutaj wersję naszej taktyki, chociaż do pozytywnej. Poczekajmy do końca tej akcji. Spalony. Spalony. Tak, jest to słuszna decyzja, panie sędzio. Spalony był jak byk. Zejdziemy sobie troszkę niżej. Nie zejdziemy już niżej, bo niżej będzie oznaczało zasadniczo oddanie piłki rywalom, a nie chcemy oddawać piłki rywalom. Nie zapominajmy też, że goście nie grali tego meczu, nie grali, oni nie mieli swojego jakby tego półfinału, nie mieli tej pierwszej rundy, więc oni są tutaj całkowicie wypoczęci. Widać to po ich, że tak powiem, serduszkach, które są ledwie tam w połowie naruszone. No my już mamy bardzo, bardzo duże problemy. Trzeba tutaj też zmienić Wilsona Esbranda, też sobie zmienię, wpuścimy sobie na boisko Harry'ego Milna i Trevora Clarka za Pattersona. No okej, mamy trochę świeżych nóg na boisku, moi drodzy, i no chcielibyśmy wytrzymać tutaj do końca tego meczu. 1-0 to jest dobry wynik. Biorąc pod uwagę, że dobrze gramy na wyjeździe, to 1-0. Hughes znowu świetnie w obronie. Jaką tu ma ocenę Hughes? 6-9. Nie jest jakaś rewelacyjna, ale naprawdę Hughes przerywa te piłki bardzo dobrze. Uwaga, teraz wypoczęci ludzie są na boisku. A Henry, gdyby teraz trafił, mielibyśmy 2-0. Mielibyśmy już autostradę do tego superfinału. Nie mamy, ale mamy stał fragment. Uwaga, czy Malan popisze się tutaj jakąś dobrą asystą? Malan jaką tutaj ma ocenę? 6-8, więc jest tutaj prawdopodobnie pieczołowicie pilnowany. Dochodzimy do strzału kolejnego w 90. minucie. No szkoda, bo w tej 90. mieliśmy mieć w drugiej połowie, mamy dużą przewagę. Może jeszcze jedna sytuacja tutaj uda nam się stworzyć, bo mamy dużą, dużą przewagę w drugiej połowie. Gdybyśmy wykorzystali, skapitalizowali ją, strzelili drugą bramkę, no to naprawdę byłoby pięknie i ten awans byłby no jeszcze nie taki super pewny, ale na pewno mocno, mocno bardziej prawdopodobny. Teraz Milne urywa się na lewej, będzie dośrodkowywał, będzie jeszcze jeden korner w 94 minucie, to już są ostatnie chwile tego meczu. 1-0 to jest dobry wynik, nawet no dobra, może nie bardzo dobry, ale dobry. Przede wszystkim czyste konto i coś tam strzelone z przodu. Przede wszystkim przewaga. Oj, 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 teraz była sytuacja. Bochniewicz mógł zostać bohaterem tych baraży wszystkich. Malan jeszcze raz.
I koniec. Moi drodzy, mamy 1-0. Widzimy się za moment na rewanżu. Moi drodzy, wracamy na mecz numer 2. Owen Moffat jest cały i zdrowy, chociaż troszkę tutaj problemów z kondycją mamy. Skład ten sam. George, Wilson, Esbrand, Bochniewicz, Boyce, Hughes w obronie, Patterson, Obileye, Malan, Saver w pomocy, Henry, Moffat w ataku. Zgłaszamy zespół, moi drodzy. No i wychodzimy. No, mamy 1-0. Mamy 1-0, mamy dobre gry na wyjazdach. Czy będzie to dobra gra w Dundee? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak i że tego meczu wystarczy, że nie przegramy. Nie musimy tutaj mieć nie wiadomo czego. Wystarczy, że zremisujemy to spotkanie i będziemy się cieszyć awansem. Nie do Premiership, tylko jeszcze do jednej rundy, bo tutaj w Szkocji trzeba naprawdę dużo się nagrać. Jeśli nie wygrasz ligi, to naprawdę sporo, sporo czeka cię przygód, żeby dowieść tego, że jesteś godny grania w wyższej lidze. No dobra, tak trzeba, to tak trzeba. Mówi się trudno, już dokonywaliśmy tych awansów, więc z Caley Braves chociażby. Więc mamy o co powalczyć. Zaczynamy, moi drodzy, drugi mecz drugiej rundy barażowej o awans do Premiership i Patterson w polu karnym. Moffat chyba był spalony, ale nie, moi drodzy, nie było spalonego. Mamy bramkę, Patterson do Moffata. Szybko się to zaczęło. Zobaczmy, piękna tutaj piłka do Moffata. Obrońca jakiś wybija. Moffat, nie ma mowy o spalonym. Absolutnie nie ma spalonego. Moffat z zimną krwią wykorzystuje. Zadajemy piekielny cios, moi drodzy, praktycznie w pierwszym akcie tego meczu. I już Dundee będzie miało wielki, wielki problem, bo musi strzelić dwie bramki, żeby doprowadzić tutaj do dogrywki, a no łatwo się nam bramek nie strzela w tej fazie sezonu, bo straciliśmy tylko jedną z Rozkanty. Drugi mecz, nie, też straciliśmy. Ale tam w momencie, w którym w zasadzie mogliśmy stracić, bo chyba już było tam ze 3-0 czy 2-0, już w zasadzie nie pamiętam. Dobra, nieistotne. Malan do Henry'ego. Henry oddaje strzał, Malan po raz kolejny. Dobra piłka. W poprzednim meczu nie zaliczył asysty, nie był jakoś super specjalnie widoczny, ale teraz widzę, że znowu tutaj będzie miał ochotę na asysty, na świetne podania, albo no spalony, bo tu już Malan sposobił się do strzału i miałem nadzieję, że ten strzał będzie taki malanowy, czyli mocne i techniczne uderzenie, dobrze zakręcona piłka, która wpada do siatki. No tego byśmy chcieli tutaj oglądać jak najwięcej. George przy piłce do Boyce'a, Boyce do Malana, ten z powrotem do środkowego obrońcy, a ten jeszcze raz świetnie tutaj we dwóch zrobili w bambuko obrońcę, znaczy napastnika presującego. Uwaga, Savory w pole karne będzie wrzucał, nie, podaje do Malana. Malan świetnie tutaj wychodzi i znowu podanie do Savory'ego. Savory do Wilsona Esbranda, ale ten uprzedzony tutaj przez Foresta i Hughes kolejnym przechwytem. No, uważam, że tu cichym bohaterem tego dwumeczu może być Hughes, bo naprawdę na swojej stronie praktycznie zniwelował zagrożenie rywali do zera.
Moi drodzy, będzie karny. Jest szansa, moi drodzy, na 2-0. Kto tam idzie do tego karnego? Wilson Obileje. Dziękuję. 2-0. Mówiłem, że na wyjeździe to my dobrze gramy. Że na wyjeździe to my lepiej gramy niż u siebie. I oto mamy, moi drodzy, 2-0. Livingston 2, Dundee 0. W zasadzie Dundee 0, Livingston 2, bowiem jesteśmy gościem tego meczu i ten awans do oczywiście kolejnej rundy jest bardzo, bardzo, bardzo realny. Moi drodzy, mamy jakie tutaj oceny. Świetny Boyce, świetny Malan Obileje, bardzo dobry Patterson, Owen Moffat również. Tutaj ta ofensywna część naszego zespołu gra bardzo dobrze. Brody Hughes zalicza asystę. Mówiłem, cichy bohater tego dwumeczu teraz zapisuje się w protokole meczowym jako asystent przy bramce numer 3. Jest 30 minuta, prowadzimy 3-0, moi drodzy. To jest piękne. Hughes, świetna wrzutka do Moffata. Moffat strzela bramkę i 30 minuta, mamy 3-0, mamy przewagę w całej tej połówce. Gospodarze są w szoku. Dundee jest w szoku. Dundee to brzydkie miasto, byłem w nim kiedyś. Zresztą byłem na meczu Dundee United z Celticiem. Piękny to był mecz, Celtic wygrał 3-0, ale to było jeszcze w czasach, kiedy w Celticu grały takie tuzy jak Juninho, jak John Hartson. Żałuję, że nie trafiłem nigdy na erę Henrika Larssona, ale no John Hartson też był dobrym kocurem. Chris Sutton też, on w ataku grał z Johnem Hartsonem chyba. I no Juninho im tu dawał piękne, piękne piłeczki. Później byłem też na meczu Celticu z Aberdeen, to było, moi drodzy, w Glasgow. To był świetny mecz. Bohaterem był w tym meczu w zasadzie Boruc popisał się nie asystą, tylko <laughs> popisał się interwencją, która została później wybrana najlepszą obroną w roku. Nawet byłem za tą bramką, robiłem zdjęcia i nawet zrobiłem zdjęcia tej interwencji, którą popisał się Boruc. Celtic wygrał 1-0, a bramkę strzelił Maciej Żurawski, który wszedł na boisko bodaj w 60 którejś minucie i chwilę później dosłownie wpakował piłkę do bramki i Celtic wygrał 1-0. Uwaga, Moffat, Malan! Dziękuję. Malan strzela, Moffat asystuje. Pierwsza połowa, mamy 4-0, 5 w dwumeczu. No czy tu się jeszcze może coś wydarzyć? No może. Możemy strzelać więcej bramek. Wilson Esbrand do Moffata, Moffat wycofanie do Malana, a Malan w swoim stylu. Może nie do końca swoim. Chociaż nie, on mocno nie strzela. Jak teraz sobie przypominam jego strzały, to nie są jakieś potężne strzały, ale strzela diabelnie technicznie, diabelnie precyzyjnie. Uwaga, Dundee jeszcze bez strzału, moi drodzy. Oni nie oddali strzału. My oddaliśmy 8, 7 celnych, teraz oddadzą pierwszy strzał. Ale spokojnie, tutaj George w koszyczek.
I tak. I koniec pierwszej połowy, moi drodzy. Hughes będzie do wymiany. I to dosyć szybko. To może być pewien problem. Chociaż mamy na ławce tamtego jego zmiennika, ale tamten zmiennik to jest taki dwugwiazdkowy typek, więc Hughes będzie musiał tutaj, no, o rany. Kto tak podał? Malan. Chyba najgorsze podanie w karierze tego zawodnika. Dobra, nieistotne, moi drodzy. Wracamy do meczu. Mamy 4-0, awans. No, jesteśmy jedną nogą, piętą i czterema palcami drugiej nogi stopy w kolejnej rundzie, chyba że będziemy dopuszczać do takich sytuacji. Pusty przelot Shamala George'a, to się wydarzyć nie może i zobaczymy, czy będzie to miało wpływ na jego ocenę. No, nie straciliśmy bramki, więc ostatecznie nie powinien, ale doprowadziliśmy do bardzo groźnej sytuacji. Tamten, o właśnie, chociaż teraz Shamal George w pewnym sensie odkupuje swoją winę, bo to był jego pusty przelot. Jeżeli on wychodzi z bramki, to musi piłkę złapać. Nie ma co do tego żadnej wątpliwości. A tutaj nabił piłką jakiegoś zawodnika, który oddał strzał praktycznie w pustą bramkę. Dobrze, że nie był przygotowany do tego strzału. Teraz znowu po stałym fragmencie, który jest jakby dalszą konsekwencją błędu naszego bramkarza, dochodzą do strzału. No ale na szczęście nie trafiają, więc trochę szczęścia tutaj, no może nie do końca szczęścia. Niemniej jednak, no nie, przy sytuacji, w której strzelał w zasadzie do pustej bramki, to trochę szczęścia mieliśmy, więc na tym może się skupmy, ale sytuacja jest już zakończona. Sytuacja, spokojnie, wybito, wybito. Savory, dobrze, bardzo dobrze. Tak, spanikowałem trochę, chciałem, żeby wybił, <laughs> ale gdy zobaczyłem, że przytrzymał, że będziemy troszkę, że mamy szansę na to, żeby rozegrać piłkę, to wolałem, żeby rozegrali i tak też się stało. Niemniej jednak piłkę tracimy i George po raz kolejny ratuje nas. No, zdecydowanie odkupił już swoją winę, już nie pamiętam w zasadzie o tym. Teraz skupiam się na tym, że naprawdę teraz znakomicie obronił kolejny celny strzał gospodarzy. Czy jest tu jeszcze jakaś droga powrotu dla nich? No wydaje się, że nie. Minęło już 10 minut drugiej połowy, no oni w końcu będą musieli zacząć przeważać, bo no taka jest kolej rzeczy, nie mają już nic do stracenia, muszą po prostu strzelać bramki, więc jak przesuną wszystkich do ataku, to absolutnie się nie zdziwię. I uwaga, Obileje, Alan Hughes tutaj to ma pod kontrolą. To było takie rozpaczliwe wybicie, zdecydowanie nie jest czas na takie rozpaczliwe wybicia, a teraz był zdecydowanie czas na to, a tak mowa na spalonym. Bo to była dobra sytuacja, gdyby świetnie się zabrał z piłką w stronę jakby dłuższego słupka i była przestrzeń przy krótkim słupku, żeby po prostu tam piłkę delikatnie umieścić. To jest Sytuacja, w której mogliśmy strzelić bramki, ale raz, że nie trafiliśmy, nie doszło do sytuacji strzałowej, a dwa, że zwyczajnie był spalony. Uwaga, stały fragment, Malan, ale piłka nie przelatuje pierwszego obrońcy, Savory, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Pozwala piłce opuścić boisko, mamy 60. minutę meczu, mamy 4-0, już 6 strzałów oddali, tak więc ta druga połowa raczej dla gospodarzy. Niemniej jednak te wszystkie 6 strzałów to są tam 2-3 akcje, bo oni w niektórych oddawali po 2, po 3 strzały. Oj, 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 teraz ale Shamal George jest na posterunku. Tak więc siódmy strzał, czwarty celny. Ale i tak mamy spokój. Mamy spokój, mamy 5-0 w dwumeczu, więc raczej nie ma się czym stresować. Teraz Moffat taki strzał. Ni to zaskakujący, ni to nie, to mogło zaskoczyć rywala, ale raczej po prostu nieprzygotowany. Dobre teraz dogranie. Hughes, Savory, Savory, ależ teraz się obrócił kapitalnie z piłką w polu karnym nasz prawoskrzydłowy. No to zasługiwało na bramkę. Gdyby to trafił, byłoby naprawdę pięknie. Uwaga, jeszcze stały fragment. Wilson Esbrand, Harry Milne. Dał już z siebie wszystko Wilson Esbrand. Zobaczmy sobie na jego. Wydaje mi się, że Hughes dał więcej, bo to Hughes już leci na oparach i to jest zmiana, którą musimy przeprowadzić. Dziękujemy Ci, Brody. Byłeś cichym bohaterem tego dwumeczu. Taka jest moja tutaj opinia. A Luka Rossa możemy chyba wpuścić za niego. Chociaż Leighton Bisland też dwie gwiazdki. Dobra, Leighton bardziej jest obrońcą. Luka Rossa możemy tu sobie jeszcze przytrzymać, bo trzeba będzie prawdopodobnie zmienić Moffata albo Savory'ego. I to chyba będzie ten moment, w którym wymienimy sobie skrzydłowych i wymienimy sobie, tak, po pierwsze Harry Milne, idź sobie tutaj na lewaśkę, Luka Ross pójdziesz sobie za Savory'ego, a Trevor Clark skoczy sobie na boisko za Phoenixa Pattersona. Wracamy na boisko, mamy jeszcze chyba jedną zmianę w odwodzie, kwadrans do końca spotkania, kwadrans, w którym raczej już się nic nie wydarzy. Być może Livingston, nie Livingston, być może Dundee strzeli bramkę, być może nawet dwie, ale moi drodzy, będziemy grali z Partick Thistle. Czy kto tam był? Nie pamiętam. Moja pamięć jest dobra, ale krótka. I przede wszystkim zawodna. Ok, wracamy do spotkania. 88 minuta, moi drodzy. Tutaj nic się nie wydarzy, nawet jeżeli teraz strzelą bramkę, ale nie strzelą, bo George stwierdza dzisiaj, panowie, nie wpuszczam. Miejcie sobie swoje sytuacje. To był piąty strzał celny zespołu gospodarzy. No George we wszystkich spisał się dobrze, a ze trzy to były naprawdę strzały, które były groźne. Tam miałem jeszcze monit tutaj o jakiejś zmianie. Stevie Malan. Dobrze, zdejmiemy Steve'a. Zdejmiemy Steve'a na boisko, niech sobie o to wejdzie, o tu, przepraszam. A Steve niech już się kuruje na mecz kolejny, bo nie wiem, czy on będzie za 3 dni. Mam nadzieję, że tydzień tutaj dostaniemy czasu na odpoczynek, bo to by było fair. Uwaga, o tu próbował zagrać Malana, <laughs> ale niestety nie jest Malanem i Malana nie udało mu się zagrać. O, teraz piękna tutaj akcja Dundee, pokazują, że jednak umieją grać w piłkę. Panowie, 5-0, kurde, zagrajmy chociaż jedną akcję. No, zagrali. No i wmieszał się w to o tu i jedziemy, moi drodzy, z kontrą 3 na 3. W pewnej chwili było nawet 4 na 3, gdyby Ross, może nie Ross, oj, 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 zepsute. To był strzał obroniony, to był strzał celny, ale tą kontrę, jaką rozegraliśmy, to była znakomita kontra Bisland. Jeszcze dośrodkowanie, jeszcze walczymy o bramkę numer 5. Nie ma co się tutaj co bawić, jeżeli jest szansa, trzeba korzystać. Ross, moi drodzy, koniec meczu. Będziemy grali o Premiership, będziemy grali ten mecz ostateczny, ten mecz, który sprawdzi w zasadzie, czy jesteśmy godni gry w najwyższej klasie rozgrywkowej Szkocji. Zaraz zobaczymy sobie kiedy i gdzie, czy będzie to jeden mecz, czy dwumecz. Wydaje mi się, że będzie to jeden mecz, moi drodzy, bo tak to zwykle się odbywa. East Kilbride, czyli East Kilbride albo jeszcze nie awansowało, bo prawdopodobnie musi jeszcze grać z jakimś niby spadkowiczem z naszej ligi. Rozpoczyna się konferencja prasowa. Ok, weźmiemy sobie w niej udział. A, dobra. No, jakieś nie są istotne rzeczy, zazwyczaj daję tą drugą pozytywną odpowiedź. Kalendarz. Nieznane, jeszcze nie wiemy z kim. No dobra, moi drodzy, skoro 20, czyli za 5 dni, więc mamy troszkę czasu na regenerację. Zobaczmy sobie, kto to może być. W takim razie jeszcze tutaj nie skończyły się rozgrywki. Jeszcze, nie, już wiemy. Raith Rovers. Nie Partick Thistle. Okej. Będzie zatem Raith Rovers, tu już się skończyła kolejka. Rozgrywany będzie jeszcze mecz, który zdeterminuje, czy która drużyna z Edynburga zagra w europejskich pucharach, czy będą to Hearts, czy będą to Hibernians. No okej, niech sobie rozgrywają. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie my również będziemy tutaj w grupie tych drużyn. Tu jest podziałka, bo tu grają chyba dwie rundy, a później albo trzy rundy, a później dzielą się i grają w grupie mistrzowskiej i w grupie spadkowej. Tak więc to też jest ciekawa sytuacja, moi drodzy. Na dzisiaj to wszystko. W następnym odcinku W następnym odcinku wóz albo przewóz. Albo będzie Premiership, albo będzie Championship. Mam nadzieję, że Premiership jesteśmy w dobrej formie. Raith Rovers. Sprawdźmy sobie ich ostatnią formę, czy coś tutaj wygrywali. No, tu mieli jakieś zwycięstwo tutaj, no ale generalnie nie za wiele. Od marca wygrali raptem 3 spotkania, jedno zremisowali, pozostałe mecze to wtopy. Więc my jesteśmy rozpędzeni, oni są generalnie dosyć mocno mentalnie w dołku. My mentalnie teraz zobaczmy, jakie mamy morale. Pach, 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 pach. Morgan Boyce całkiem dobre. Czemu? Zaniepokojony treningiem. Dobra, zajmiemy się tym, panie kolego, żebyś był super zadowolony. Ricky Lamey też całkiem dobry, ale Ricky Lamey odchodzi po tym sezonie. Kto w ogóle odchodzi po tym sezonie? Bo to już jest ustalone. Brody Hughes, jego tutaj będziemy jeszcze starali się chwycić, bo jemu kończy się kontrakt z jego macierzystym klubem, ale do nas jeszcze nie chce przejść, dopiero przejdzie, czy ewentualnie rozważy taką możliwość w momencie, kiedy awansujemy do Premiership, a jesteśmy już jeden mecz od awansu do Premiership. A może Luca Ross, może tego jego też sobie tutaj spróbujemy, chociaż tutaj jemu się kontrakt nie kończy wprawdzie z jego macierzystym klubem. Nie, nie kończy mu się kontrakt, więc musielibyśmy go albo wypożyczyć, albo wykupić. Wykupić go nie wykupimy, bo kosztuje między 300 a 900 tysięcy, tyle kasy to generalnie nie będziemy mieli i nie będziemy wydawać na zawodnika, który gdzieś tam jest melodią w przyszłości. To jest zdecydowanie za drogo dla nas. Bisland odejdzie, nie ma dużego kontraktu. Louis Smith odejdzie, nie ma dużego kontraktu, jak, no nie, no ma 1000, 1000 też ma Ricky Lamey i nasz rezerwowy bramkarz Jack Hamilton również kończy mu się kontrakt i odejdzie. Będziemy szukać bramkarza no, z potencjałem po prostu, żeby ten drugi bramkarz to był chłopak z wysokim potencjałem, młody, zdolny i tak dalej, i tak dalej. Jeden zawodnik na pewno przychodzi nam do klubu, to jest prawy obrońca Thomas Sang. Tak, Thomas Sang przychodzi do zespołu, no, czołowy piłkarz, prawy obrońca, tudzież środkowy pomocnik, defensywny, tudzież ofensywny, więc POP też świetnie tutaj gra na 3 gwiazdki, no ale raczej widzimy go tutaj w przypadku, kiedy nie uda się tutaj Brodiego Hughesa zatrudnić, bo gdy uda się Brodiego zatrudnić, no to może być ciekawie, ale na pewno będziemy mieli pozycję mocno obsadzoną. Brody też nam zagra, nie, nie zagra, ale na środku obrony nam zagra i to całkiem, całkiem nieźle, moi drodzy, 184, może ten wzrost mnie do końca nie przekonuje, ale zagra też na lewej stronie i to znowu na 4 gwiazdki. Dlaczego? Bo przyzwoita lewa noga pozwala mu grać. To nie jest typ zawodnika, który będzie nam walił asystami, raczej tutaj 8-8 dośrodkowania, dribbling, więc to jest troszkę inny typ zawodnika, raczej skupiony na defensywie, co zresztą tutaj potwierdza boczny wysunięty obrońca z funkcją obrony, więc być może tutaj jakaś taktyczna Jakaś tutaj jakaś taktyka będzie determinowała, który z nich będzie grał, bo zdecydowanie bardziej ofensywny jest oczywiście Thomas Sang. Jest to Anglik, grał wychowanek Man United, no później słabe kluby, no ale w Port Vale no to sporo tutaj dobrego zrobił. Dobra, my tu gadu gadu, moi drodzy, a czas się kończy. To był Treneiro, to był serial Droga. W następnym odcinku finał finałów i podsumowanie sezonu. Peace out.